Cześć widzowie, jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów, a w dzisiejszym odcinku o strzelnicach. Na początku e, słowo przeprosin, bo chwilę mnie nie oglądaliście i nie słuchaliście, no ale życie niestety nie składa się wyłącznie z kanału na YouTubie. E, niestety, czy w sumie stety, e, musiałem popracować trochę, e, miałem tą przyjemność, że praca odbywała się nad morzem, czyli w Gdyni. Prowadziłem szkolenia dla biegłych sądowych. Szkolenie zakończyło się z dużym sukcesem, bo wszyscy zdali niezbędne ku temu egzaminy. Także grupa się spisała. Jeżeli ktoś z grupy ogląda, a chyba zdaje się, że pochwalił się, że tak, to, to, to wszystkim gratuluję. Natomiast oczywiście w takich dniach nie mam możliwości nagrywania ani montowania programów, dlatego że po prostu nie ma na to czasu. Ale wracając do dzisiejszego tematu. Pierwszym tematem, o którym chciałem opowiedzieć już parę tygodni temu, było zamknięcie strzelnicy Wilcze Doły. To jest strzelnica, która doczekała się osobnego materiału na moim kanale. Możecie sobie zobaczyć, jak ta strzelnica wygląda, co na niej jest, gdzie i z czego można na niej strzelać. Ogólnie bardzo fajny obiekt. Co prawda czasami i w komentarzach, no i niestety ja osobiście doświadczyłem, jakby to powiedzieć, specyficznego podejścia prowadzącego. No powiem wprost, zostałem zjebany za to, że postawiłem samochód w złym miejscu i zostało to zrobione w sposób taki, że no nie... Klient traktowany w ten sposób nie czuje się jak klient, ale zaczyna się czuć jak intruz. To jest trochę niefajne, dlatego że w sytuacji, w której klient prezentuje jakieś, nazwijmy to, niezgodne z miejscowym obyczajem zachowanie, a tylko tak można nazwać zaparkowanie samochodów w wyznaczonych bądź co bądź miejscach parkingowych, tylko nie w tym miejscu parkingu, w którym właściciel sobie to zamyślił, i za przeproszeniem jebanie go za to, tak jakby popełnił jakieś karygodne przestępstwo i wystrzelił co najmniej serię w kierunku przeciwnym do kulochwytu, no to jest trochę niefajne. No ale rozumiem, że jakby niektórzy tak mają, mają może taki język, taki sposób komunikacji. Niewiele na to jesteśmy w stanie poradzić, tacy się rodzimy. Nie wiem, jeżeli właściciel albo osoby mu bliskie oglądają ten odcinek, no to taki feedback, tak, żeby może się nad tym zastanowić i, i, i może, może spróbować nad tym popracować. Jeżeli nie, no to, no to po prostu będzie jak będzie. Natomiast ja nie o tym chciałem, e, dlatego że pomimo moich jakichś tam drobnych w sumie zastrzeżeń do, do pracy tego bardzo fajnego obiektu, no to stała się rzecz niefajna, mianowicie obiekt został zamknięty i to został zamknięty w okolicznościach łudząco podobnych do zamknięć innych obiektów, które miały miejsce, czyli mam tutaj na myśli e, Stepniki. W podpisie wam e, umieszczę jedną z tych strzelnic i oczywiście strzelnica Marynino, e, która również była zamykana po skargach mieszkańców, którym, jak się okazywało, gdzieś tam spadały pociski na ich własność, tu tam przebijały samochody, tutaj przebiły dach. Ogólnie okoliczności dosyć niejasne, ponieważ uszkodzenie zostało najpierw przykryte jakimś tam pokryciem dachowym, a potem zostało odkryte i, i poddane oględzinom. Oczywiście nie ma śladu żadnego pocisku. Pojawiły się, co mnie oczywiście z zawodowego punktu widzenia interesowało, sprzeczne i niejasne opinie biegłych, którzy w tej sprawie opiniowali. Część z nich próbowała opierać się na jakichś przepisach wojskowych dotyczących przepisów dla strzelnic garnizonowych, co, co dla tego typu obiektów jest oczywistym nadużyciem. No to jest, to, to, to nie są, to nie są w ogóle te, te regulacje. No ale strzelnica skutecznie została niestety zamknięta. Natomiast no, właściciel wykazał się tutaj sporą dozą determinacji, wiedzą i, i mobilizacją do działania, ponieważ o ile dobrze liczę, niecałe dwa tygodnie później strzelnica została ponownie otwarta i działa do dziś dnia. W związku z czym zachodzi pytanie, po co to robić, ponieważ w przypadku wszystkich trzech Stepna Michałki, chyba o ile dobrze sobie przypomniałem, i Marynino, i teraz Wilcze Doły, miał miejsce dokładnie ten sam scenariusz, czyli mamy grupę niezadowolonych osób, mówiąc krótko, które dokonują jakichś tam działań, no nie będę ich oceniał w tej chwili, na ile one były wiarygodne i zgodne z prawem, a część w mojej ocenie nie była, po to, żeby strzelnicę zamknąć, tylko po to, żeby, no tak jak się wydaje, nie wiem, napsuć właścicielowi krwi, spowodować, że straci dwutygodniowy dochód, po czym strzelnica jest ponownie otwierana. Po co to robić? Czy to jest robione tylko po to, żeby kogoś za przeproszeniem wkurwić i, i po prostu doprowadzić do tego, że on za którymś kolejnym razem zmęczony tego typu podchodami stwierdzi, że on po prostu ma tego dosyć i nie wiem, zajmie się ogrodnictwem od tego czasu? Ja trochę tego nie rozumiem, ponieważ tak jak pokazuje skuteczność tego typu działań, to nie są działania poparte realnymi problemami, czyli one nie, w żadnym przypadku nie zostało dowiedzione, że taka strzelnica generuje realne problemy dla swojego otoczenia. Natomiast wciąż się to dzieje i, i to jest jakby podsumowanie mojego wywodu na ten temat.
Po co ludzie to robią? Nie wiem, może w komentarzach będziecie mieli mądrzejsze przemyślenia na ten temat ode mnie. A drugi temat, który chciałem poruszyć, już tym razem nie związany z tą konkretną strzelnicą, ale z inną strzelnicą, mianowicie z otwarciem strzelnicy. Otóż no, od ponad miesiąca, albo lepiej, w cudzysłowie, otwiera nam się strzelnica na warszawskiej ulicy Bema, strzelnica Bema sześćdziesiąt, z którą ja osobiście wiążę dosyć spore nadzieje, głównie dlatego, że byłaby to najbliższa strzelnica mojego miejsca zamieszkania. Tam miałbym dosłownie kilka minut drogi, żeby na tej strzelnicy się pojawić i, i, i móc z niej korzystać. Obiekt wedle zapewnień i relacji niektórych z wyższych sfer youtuberów, którzy zostali tam wpuszczeni przed otwarciem, no wynika z tego, że obiekt bardzo nowoczesny, dobrze wyposażony, z, z dobrą i trochę też, nazwijmy to medialnie, przynajmniej częściowo znaną kadrą i ogólnie powinno być fajnie. Natomiast niestety termin, ja po śledzeniu strony i fanpage'a widzę, że co najmniej dwukrotnie był już odkładany. Ja w końcu pojechałem tam na miejsce. No niestety nie mogłem się tam dobić, zarówno brama, furtka, wszystkie inne rzeczy były zamknięte. W końcu gdzieś tam jakiś człowiek, który jak mniemam pełni tam funkcję ochronną, wyszedł i ja go zapytałem o to, o co chodzi z tą strzelnicą. Otóż okazuje się, że strzelnica Bema sześćdziesiąt niestety wciąż nie działa, bo jest jakiś problem z kwitologią, czyli że, czyli że gdzieś nie zagrał jakiś papier. No, nie wiem dokładnie, co to jest za dokumentacja, no ale mogę się domyślać, że jest to jakiś problem z zatwierdzeniem regulaminu strzelnicy, ewentualnie jakimiś opiniami dotyczącymi spraw, nie wiem, pożarowych, środowiskowych, być może, chociaż przy strzelnicy wnętrzowej to jest raczej mało prawdopodobne. No skutek jest taki, że strzelnica od miesiąca się otwiera i otworzyć się nie może, więc również zastanawiam się, co tam się dzieje. Jeżeli ktoś z Was posiada lepsze informacje na ten temat, to proszę o informację. A summa summarum składa się to wszystko na taki niewesoły obraz, że jeżeli jesteś właścicielem strzelnicy, to jakieś typy mogą po prostu sobie wymyślić, że ci ją zamkną i nawet jeżeli im się to nie uda, to na pewno z całą pewnością skutecznie uda im się co najmniej na kilka tygodni sparaliżować twoją działalność, a jeżeli będziesz chciał otwierać strzelnicę, no to niestety musisz się również liczyć z tym, że takie otwarcie może ci się nie udać, albo możesz nie zdążyć w odpowiednim czasie, dlatego że po prostu zabraknie ci jakiegoś papierka albo podpisu, albo zatwierdzenia jakiegoś tam kwitu.
I strzelać nie można. E, także czekam z niecierpliwością, e, co się będzie działo na B M A sześćdziesiąt. Jeżeli tylko ta strzelnica się otworzy, to, e, to oczywiście się tam przejdę. E, miałem śmiały plan, że wykonaną e, z amerykańskich importów amunicję do e, tegoż Shielda trzydzieści E Z będę w stanie właśnie na tym obiekcie przetestować. Niestety wszystko wskazuje na to, że będę musiał z tym tematem pojechać gdzie indziej. Jak macie jakieś dokładniejsze informacje, co na tamtych obiektach się dzieje, to proszę o informacje. Dbajmy o swoje strzelnice, bo tak szybko odchodzą. Tyle w tym odcinku. Cześć.